Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Czekajcie, kochani, się trochę wody napiję z cytryną. Takiej zimnej z lodem. Dobra, i już mogę zaczynać. O, napracowałam się, bo dzisiaj nagrywałam trzy filmy, także to jest prawie, prawie cały dzień, nie no, pół dnia mm, ciężkiej pracy. Także dobra, y, zaczynam od tego, co mam na sobie. Nowością jest u mnie bluzka, która była przerabiana. Y, troszeczkę ją zwężałam, ale nie tak na maksa, dlatego że y, chciałam mieć tutaj taką swobodę, dlatego że to jest bardzo sztywny materiał, ktoś ręcznie to szył, y, więc chyba z resztek jakichś materiałów. Bardzo fajny kształt tutaj jest tej bluzki, takie bufki, ma przepiękny fioletowy kolor. Też dobrałam sobie taki pasek, który kiedyś zwężałam. To jest Karen Millen, to był taki gorset, jeszcze wtedy gorsetów nie nosiłam. Teraz mi się te gorsety gdzieś zaczęły podobać, ale pasek zachowałam i dzisiaj mi się w tej stylizacji przydał. I dobrałam sobie tutaj gumki. Jedna jedwabna, oczywiście mojego projektu, druga gumka to jest taka bordowa, wiśniowa, coś takiego. Mm, przygaszona czerwień, która idealnie pasuje kolorystycznie do tego paska. Podczas e, nagrywania stylizacji tej e, bordowej gumki mm, nie miałam założonej, ale teraz do filmu stwierdziłam, że jeszcze czegoś tutaj brakuje, więc e, sobie tę gumkę założam. Słuchajcie, jak mi te włosy dzisiaj przeszkadzają. Dobra, i tak, yy, dziewczyny, więc yy, moja stylizacja czerwono-fioletowa, dzisiaj będzie taka kolorystyka, dużo rzeczy kolorowych, przepiękne ubrania, yy, cudowne perełki, niektóre Wam już pokazywałam, w, wyciągając je z siaty, z wora, z torby, yy, ale już udało mi się właśnie je wystylizować. Nie, niektóre to bardzo szybciutko ym, idą, <laughs> na zasadzie takiej, że nic nie trzeba z nimi robić, a te, które czekają ym, po prostu na jakiś swój moment, no to w tamtej części pokoju leżą grzecznie i aż będę miała czas i natchnienie, to po prostu je sobie poprzerabiam. Dobra dziewczyny, teraz tak, moja ukochana torebka, <laughs> można tak powiedzieć, stała się ukochaną, to jest ta w Biedronki, którą ostatnio pokazywałam. Bardzo skupiłam się na jej kolorystyce, dosłownie ym, na tych właśnie odcieniach.
No i teraz y, tylko Wam pokażę, co zrobiłam. Dołożyłam sobie taki naszyjnik, czyli mam teraz pasek, bo torebka była bez paska i dzisiaj jak będzie w stylizacji, to jed-, w jednej stylizacji będzie jeszcze bez tego paska, a już później poszłam po rozum do głowy i stwierdziłam, że potrzebuję do niej właśnie czegoś, czegoś, żeby ją <laughs> nosić na ramieniu. No i słuchajcie, wybrałam coś takiego, dlatego że uważam, że ta, teraz ta torebka wygląda jak od projektanta. Także wszystko się zgadza. I jeszcze ja Wam później coś tutaj powiem na temat tej Biedronki. Ok, dużo, dużo różnych mam tutaj rzeczy. Zacznę od takiego błyszczącego blazeru. Nie wiem, czy ja już go Wam pokazywałam, czy nie, bo już gubię czasami rachubę, co z jakiego sklepu było, ale to nieistotne, więc jest to taki blazer fioletowy, który wykonany jest z jakiegoś sztucznego materiału, który jest taki metaliczny. On się jakoś tak specy-, specyficznie nazywa. Oczywiście nie pamiętam jak zwykle. Mamy tutaj zapięcie. Jest to rzecz oczywiście taka oversize'owa, ale ja to traktuję jako rozmiar taki <laughs> uniwersalny, bo każdy może to założyć. Z tyłu tak się to prezentuje. Na początku pomyślałam sobie, że jak, że jak mi coś nie będzie pasowało w tej właśnie rzeczy, to sobie zrobię przecudowne fioletowe gumki do włosów, także u mnie się nigdy nic nie marnuje. Zawsze powtarzam, że robię z czegoś gumki, dlatego że tych gumek mam mnóstwo i tak naprawdę to one mi się cały czas przydają, nie tylko do związywania włosów, ale jak widzicie również do ozdoby. Jeżeli ktoś ma ochotę ym, kupić ode mnie gumkę, no to zapraszam na Vinted. Tam czasami jakieś gumki wystawiam na sprzedaż. Takie nowe, nowiutkie, które szyję. Dobra dziewczyny, teraz tak, wiem już, co miałam powiedzieć. Skupię, skupię się teraz na Biedronce. Zobaczcie, ta stylizacja powstała tak naprawdę z połączenia trzech kolorów, więc to, co tutaj widzicie, to jest ta torebka. To jest dokładnie identyczny kolor. Ja w tym, tego samego dnia kupiłam te dwie rzeczy. Po prostu do mnie, yy, znaczy w moje ręce wpadają zawsze różnego rodzaju zestawy, rzeczy się po prostu przyciągają i miłują. Ja robię to z taką lekkością, yy, nie robię nigdy takiego czegoś, że jadę do second handu i jestem spięta, albo zła, że może nic nie kupię, albo coś, coś takiego, nigdy czegoś takiego nie mam. Ja mam zawsze otwartą głowę, mam dobrą energię i, no i po prostu to kocham. Także dziewczyny, torebka jest identyczna jak ten blazer i o to mi właśnie chodziło. Spódnicę założyłam sobie czerwoną i ona jest tutaj tymi biedronkami, natomiast czarne główki tych biedronek to jest bluzka, którą mam pod spodem i ją tak troszeczkę widać, dlatego że te biedronki mają małe główki i ta bluzka też jest tak minimalistycznie, tylko, tylko tak minimalnie widzialna spod tego blazeru. Także o to mi właśnie, dziewczyny, chodziło.
Teraz y, krótkie spodenki, na pewno je pamiętacie. Jak je założyłam, to stwierdziłam, że są fajne, ale źle je wyprasowałam, dlatego że tutaj były takie kanty, takie załamania i trzeba było to do końca żelazkiem pociągnąć. No słuchajcie, tyle lat prasuję, ale mistrzynią prasowania to ja nie jestem. Może dlatego, że mam dużo rzeczy i muszę to robić szybko. Ale po tej stylizacji wiem, że muszę to dopracować, bo wygląda to paskudnie. I są to spodenki takie satynowe, czerwone, które mają dodatkowo pasek, marka Unique dwadzieścia jeden, chyba tak to się czyta, albo Unique dwadzieścia jeden, może tak bardziej. Rozmiar trzydzieści sześć. Z tyłu tak się prezentują. One są bardziej jak takie X S-ki, bym powiedziała, rozmiary są totalnie nierówne. Moja dzisiejsza stylizacja oczywiście fioletowo-czerwona, bo ja bardzo lubię to połączenie i jak już poleciałam z tą stylizacją, poleciałam z tamtym blazerem, tak po prostu zakręciłam się w tym pokoju i <laughs> stworzyłam kolejną czerwono, czerwono-fioletową stylizację. Także dobra, kolejne, kolejne koty za płoty. Ale teraz coś pochmurnego. Sukienka, którą też ostatnio pokazywałam i tutaj już mówię od razu, będzie ta stylizacja z paskiem, ale ja planuję tę, tę sukienkę nosić bez paska i ona musi być przeze mnie zwężona. To jest rozmiar M, jest ona za duża i musiałam założyć pasek, dlatego że kawał pleców mi odstawał z tyłu i brzydko to wyglądało, właściwie nie kawał pleców, tylko na plecach odstawał mi kawał materiału. Jest to takie ciemne bordo, marka Elizabeth Collection, trzydzieści osiem rozmiar. Z tyłu zapinana jest na zamek. Jest to sukienka taka błyszcząca. No dziewczyny, jeszcze musicie mnie pochwalić za jedną rzecz. Nie wiem, czy zwróciłyście uwagę, ale ja zaczęłam teraz bliżej troszeczkę podchodzić do kamery, tak maksymalnie jak się tylko da, bo prosiłyście mnie o to kilka osób, żeby bardziej pokazywać szczegóły. Słuchajcie dziewczyny, to jest maksymalnie, jak ja mogę podejść do kamery, bo później mi utnie głowę, <laughs> dosłownie, i ja, wiecie, sama nagrywam i po prostu to stoi wszystko w statywie i nie mogę tak jakby mm, telefonem tego przybliżać czy coś, nie, no to, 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 to już nie, <laughs> wiecie o co chodzi. Także ja tutaj Wam staram się pokazać te bardziej szczegóły, a na mnie no to tam, wiecie, słuchajcie, no tak jak widać, tak widać, ale nie wiem, czy zauważyłyście, że właśnie bliżej troszeczkę podchodzę. Dobra. Kolejna rzecz to jest kurtka Galerii, rozmiar L. Ostatnio dużo kupiłam kurtek, bo przygotowuję się po prostu do jesieni. Kocham jesień i kocham tak naprawdę jesienne ubrania. Kupiłam sobie taką parkę, która jest w przepięknym kobaltowym kolorze. Dodatkowo mamy tutaj kaptur. Ja za kapturami nie przepadam, ale ten akurat mi nie przeszkadza. Chociaż lubię mieć wybór, tak jak to w życiu bywa, i chciałabym, żeby ten kaptur był odpinany. Niestety nie jest. Jest tutaj kolor taki ciemnej czekolady, więc brąz z ciemną czekoladą. Nie, przepraszam, co ja pierdzielę. Kobaltowy z ciemną czekoladą, niebieski. Z tyłu tak się ta kurtka prezentuje. Jest ona oversize'owa. Kwestia dopracowania jeszcze tych sznurków, bo mm, suszyłam ją w suszarce i Gdzieś te sznury się tam poprzesuwały, więc muszę to wszystko wypośrodkować i ładnie sobie z tyłu ułożyć, bo zdaję sobie z tego sprawę, że mogła gdzieś tam mi odsterczać. Bardzo fajna, w stanie idealnym. Także taki kolor jak najbardziej mi się podoba na jesień i co do tego, do tego na przykład można sobie dodać czerwień, dodać jakieś inne jeszcze kolory. Ja dzisiaj postawiłam na róż i moją różową torebkę od Versace Jeans, która jest taka metaliczna, ja ją uwielbiam i ona zawsze tak, tak tę stylizację podbija mocno. Dobra. Trochę mi się ta bluzka może dziwnie układać, dlatego że mam tutaj też mikrofon i ten materiał się ciągnie. Dobra dziewczyny, teraz marka Boohoo i ta moja koszulowa syrenka, te rybie łuski. Nagrałam dwie stylizacje z tą koszulą i powiem Wam tak szczerze, że nagram jeszcze kolejne, myślę, dwie, bo przyszły mi pewne stylizacje i zestawy do głowy. Muszę Wam je pokazać oczywiście standardowo, bo myślę, że warto. No i tak, przede wszystkim tutaj bardzo fajna kolorystyka, która niesamowicie mi się podoba. Skupiłam się na, na tych wszystkich kolorach tak naprawdę i pierwsza stylizacja, czekajcie, z czym ja nagrałam pierwszą stylizację? Pamiętam tę drugą, bo ta druga mnie bardzo zachwyciła. E, wiem, spodnie te białe w róże. Mimo wszystko, zobaczcie, połączenie różnych wzorów, ale gdzieś tam jest wspólny mianownik w tej całej kolorystyce, w tym całym bałaganie i e, uważam, że też fajna jest ta stylizacja. E, natomiast druga moja propozycja to jest e, spódnica taka dłuższa, która jest śliczna, taka plisowana, ona ma połysk na sobie, muszę ją tylko jeszcze sobie dopasować bardziej, bo ona mi po prostu się zsuwa. A jak nałożyłam ją, założyłam ją na tę koszulę, to po prostu dosłownie był taki poślizg, że myślałam, że ją zgubię, <laughs> także muszę ją sobie jeszcze zwęzić. Dobra, z tyłu ta koszula tak się prezentuje i myślę, że z tą spódnicą wygląda rewelacyjnie. Po prostu wydobyłam tak jakby tutaj niewidzialny srebrny kolor, bo gdzieś tutaj jest takie przejście i w tym przejściu kryje się ten srebrny odcień. Ja po prostu starałam się tą spódnicą to gdzieś wydobyć i równie dobrze, znaczy nie równie dobrze, tylko ym, starałam się zachować całą tą, wiecie, spójność i kolorystykę. Teraz uwaga moje kochane, bo będzie stylizacja petarda, a tak naprawdę może nie tyle stylizacja petarda, co spodnie. E, spodnie, które po prostu są tak cudowne i mam już tak naprawdę jedne podobne takie do kolekcji. Tamte były robocze, kupiłam je na, w second handzie, one wisiały takie wycenione, były dla, dla jakichś robotników po prostu. Ja je sobie nawet nie zwężałam, tylko wrzuciłam do suszarki, wyższa temperatura, one się skurczyły. Z rozmiaru czterdzieści dwa czy tam czterdzieści sześć zrobiły się idealne na mnie. E, tych akurat w ten sposób nie potraktowałam.
Ale jak wyprałam je w czterdziestu stopniach, to one też myślę, że troszeczkę tam się ścisnęły. I to są spodnie, które są tak wyjątkowe. Wiem, że ostatnio mówiłam, że nie cierpię jeansów, coś mi się stało, ale kupiłam te mom jeans takie, takie ostatnio klasyczne, <laughs> bardziej z dziurami powiedzmy. I również kupiłam teraz te spodnie. I to jest chyba ulubiony mój model spodni na dzień dzisiejszy. I powiem Wam tak szczerze, że z takimi spodniami to mi się aż chce tworzyć stylizację, chce mi się w nich chodzić. One są w rozmiarze trzydzieści osiem, ale ja się z tym kompletnie nie zgodzę. Dla mnie to jest X S, bo ja noszę X S-ki w spodnie w rozmiarze X S albo S, tylko że te są takie bardziej właśnie mom jeans, takie troszeczkę większe, więc dobra, niech będzie S K. Z tyłu tak się prezentują, oczywiście do odcięcia to coś. Jest jakaś jedynka napisana, jakieś nie wiem co, nie podoba mi się to. Ta metka może zostać, bo tak nawet kolorystycznie gdzieś mi tutaj się podoba. Spodnie są bardzo, bardzo wyjątkowe. Mamy tutaj frędzle. Ja tych spodni, słuchajcie, znaczy prasowałam, starałam się je wyprasować, nie dotykałam tych frędzli. Może powinno się te frędzle wyprasować, ale mi się nie chce. Więc zostawię je takie, jakie są, niech będą sobie takie postrzępione, będą żyły swoim życiem. No i dobra, teraz tak, stylizacja z białą koszulą, czyli bardzo tak klasycznie, spokojnie, bo po co tam z tymi spodniami coś więcej tworzyć? Żartuję. <laughs> Oczywiście, że żartuję. Dzisiaj biała, biała koszula, ale, oczywi-, ale w kolejnych jakichś tam odcinkach, filmach pokażę Wam, jak ja mówię, co? Odcinki. Jakbym ja tutaj naprawdę jakieś filmy kręciła. Co też ja opowiadam. Ech, dobra dziewczyny, no gdzie tam? No taki taśmowiec się u mnie robi, słuchajcie. Dobra, więc yy, w kolejnych odsłonach Wam pokażę te spodnie, yy, na przykład yy, z jakimś crop topem. Już mam jakieś takie wizje. Bardzo jestem zadowolona z tego zakupu, naprawdę bardzo. Więc jak mnie poniosło, tak yy, nagrałam jeszcze kolejne stylizacje z nimi. No bo tak, kupiłam sobie futerko takie vintage, które było stare jak świat. Teraz mieliśmy upały, mamy jeszcze taką temperaturę i ja po prostu tego futrzaka wywiesiłam na balkon, na suszarkę i on mm, bardzo szybko wysechł, więc podświeżałam sobie takie futrzaki. To jest kolor biały, to jest rzecz vintage, ale jest cudowna. On w środku był chyba brudny, ale już jest czyściutki, taka paskowa w środku dusza, czyli podszewka. Ma cudowne rękawy, tak jak ja lubię, tutaj trzy takie jakby wgięcia, tutaj taka lekka bufka, fajne, fajne. No i słuchajcie, do tych spodni, Boże, jak ja się super czuję w tej stylizacji. Z tyłu to futro tak się prezentuje, jest to sztuczne futro. Sztuczne są najfajniejsze, bo je łatwo prać, po prostu je łatwo prać i, mm, i są cieplutkie, no i takie proste w utrzymaniu, można powiedzieć. Wystarczy je nawet na odświeżanie ym, nastawić, jak już wiecie, zacznę w nim chodzić i coś się wybrudzi i tak dalej, to na odświeżanie i będzie super. No i nie wiem, i co Wy sądzicie o tych spodniach? Wiem, że na pewno Wam się też spodobają, ale no to są petardy spodnie i y, ogólnie właśnie z tym futerkiem, no to też uważam, że wyglądają rewelacyjnie. Są to futro jest takie większe, te spodnie są takie większe, kurczę. Bardzo mi się to podoba, słuchajcie, bardzo.
I ostatnia z tego, co widzę, stylizacja na dzisiaj to jest, to jest żakiet, który kupiłam dawno temu i słuchajcie, nie wiedziałam, z czym ja mam go wystylizować. Leżał, wisiał właściwie, czekał. Jest bardzo fajny, wiedziałam, że ma ogromny potencjał i słuchajcie, jak ja założyłam te spodnie i założyłam sobie ten żakiet, to powiedziałam, wow, nareszcie. Wszystko po prostu ym, ma być po coś, ma być y, dla kogoś y, i tak samo jest z ubraniami, że ym, gdzieś te ubrania po prostu czekają na siebie, przynajmniej u mnie, bo u mnie jest taki mój świat i tutaj ubrania na siebie czekają. No i dziewczyny, tak, yy, mamy tutaj taki kołnierz falbaniasty. Ogólnie był to żakiet nowy z metką, z tyłu tak się prezentuje, bardzo, bardzo mi się podoba. Yy, Euro nowa, tu jest tak napisane. I z tymi spodniami wygląda świetnie. Ja założyłam sobie biały pasek, żeby podkreślić sobie talię, dlatego że jak ten żakiet był rozpięty i te spodnie są takie luźniejsze, to ta stylizacja była taka nie po mojemu. A chciałam jednak sobie tutaj dopasować ten żakiet do, do sylwetki, więc wystarczyło założyć pasek, w dodatku biały pasek, który jest takim akcentem, taką wisienką na torcie w tej stylizacji i też pasuje bardzo do tej koszuli białej, którą mam pod spodem. Dobra dziewczyny, to już wszystko w dzisiejszym filmie. Także bardzo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału, klikajcie w dzwoneczek. Jeżeli macie ochotę, to zaglądajcie też na mój Instagram, na Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was i całuję. Nie, pozdrawiam, najpierw całuję i pozdrawiam bardzo serdecznie. Pa, pa!